Cicho, cicho na paluszkach tańczą gwiazdki wokół żłóbka. A kolędę Jezuskowi aniołeczki białe nucą.
Przegląd kolęd odbywa się już po raz czwarty, a więc ma już pewną tradycję. Uczestnicy sami się zgłaszali, czy też Rada Sołecka wysyłała zaproszenia, upominali się o ten przegląd?
Tak, bardzo się cieszę, że już po raz czwarty możemy zorganizować taki przegląd kolęd. Fajnie, że to już jest taka tradycja u nas w Siedlnicy, że już możemy o tym mówić, że jest to nasza taka mała tradycja. My jako Rada Sołecka daliśmy tylko informację, że taki przegląd się odbędzie i każdy, kto miał ochotę, mógł się zgłosić i będzie brał udział w przeglądzie.
Cicho, cicho na paluszkach tańczą gwiazdki wokół żłóbka. A dzieciaki
Wystąpi ponad 100 osób. Będą to zespoły, chóry i osoby indywidualne, czyli soliści. Będzie chór z Siedlnicy, osoby indywidualne, szkoła podstawowa z Siedlnicy oraz Państwowa Szkoła Muzyczna ze Wschowy.
I jak co roku dla uczestników przygotowane są jakieś upominki?
Tak, każdy uczestnik otrzyma dyplom oraz czekoladkę.